Dobra, samochód mam załadowany. Jak widać, że cały jestem przemoknięty, bo wpada dalej mocno. Pomału zbieram się do wyjazdu, tylko że muszę wycofać do tyłu, do krzyżówki dość sporo, bo tutaj do przodu jest zakaz. Bo tutaj do przodu jechać nie mogę, bo tam przez wioskę jest zakaz, taki naprawdę zakaz. Byłyby duże problemy, gdybym tam pojechał. Dlatego muszę wycofać tam do tyłu, do krzyżówki, nie wiem, tam ze trzysta metrów do tyłu. Wycofamy i wyjeżdżamy. Droga może i dobra, bo się auto nie utopi, ale po tej drodze jak się po deszczu przejedzie, to jest tragedia. Auto jest tak uwalone, szkoda gadać, a ja bardzo nie lubię brudnego auta mieć. No ale co zrobisz, o. Uwalone takie. Gdyby te nadkola tutaj były jak w tych wózkach nowszych, to już by takie brudne nie było. No ale najważniejsze, że się wyjechało. Jedziemy. Wiem, nie mam lewej lampy światła, muszę zrobić. Moje biedne felgi Alcoa są takie brudne. <laughs> Jedziemy.
Samochód rozładowany, ale pauzę muszę zrobić. Uch, te pauzy. Jadę tankować samochód i jedziemy na drugi kurs. Po trociny przyjechali. Nie no, długie, długie drogi. Jedziemy ładować. Sytuacja z rana się powtarza. Jedną sztukę muszę stąd zabrać, bo reszta to jest klasowe drewno, ja klasowego nie biorę. Jedną sztukę B klasy. Znowu jak zwykle chwytak wrzucimy i podjeżdżamy pod mygłę, ładujemy dalej.
Jednak tego drewna tutaj nie będę zabierać, bo to badziew taki jak, nie wiem, sama cienizna krzywa. No tu są tylko ładniejsze sztuki, a tam to krzywusy takie, że szkoda gadać. A podobno ma w drugim miejscu dużo ładniejsze drewno, więc chciał mi te dziadostwo dać. Wyrzucam to i jedziemy w drugie miejsce.
Zrobić. No to drewno to był badziew. Ale już załadowane, wyjeżdżamy. Tam było długie drewno po osiemnaście metrów, ale trochę cienkiego, ale krzywe było bardzo, może tam na filmiku tego nie będzie widać, ale tak jak pod, bliżej podszedłem, to krzywe było to drewno niesamowicie. Jakieś takie buły po środku, dużo wycinane, dużo by trzeba było wycinać z tego kawałków, bez sensu. To już na palety jak przyjedzie, to będzie miał jak znalazł. A teraz tak w ogóle tutaj fajną nam drogę zrobili, bo teraz ta A jeden otwarta już jest na Częstochowę. Także teraz momencik, dosłownie dziesięć minut i będę na A jeden.
O, kumaty gościu, tutaj ostatnio mi kobitka zajechała. Jeszcze się dziwiła, o co mi chodzi, jak jej mrugłem długimi. Czasami ktoś się znajdzie kumaty, wie o co chodzi, ale niekiedy barany to jadą prosto pod, pod zderzak. Ja nawet jakbym nie wiedział, o co chodzi, to bym się nie pchał pod takie duże auto. Już tutaj widzimy Ajwęk. Już się rozpędził. Przehamować trochę. No i już pomykamy. Teraz tempomacik na osiem dziewięć. I lecimy na tartak.
Pokażę Wam, jak tutaj blokuję jeszcze tą obrotnicę. Tutaj mam normalnie na zapadkę, w większość przypadków, na wózku. Natomiast na samochodzie, na aucie już mam taki siłownik i takie ramię. Te ramię dociska obrotnicę i ona wtedy równo, równo wtedy stoi. Właśnie taki siłownik na ramieniu dociska obrotnicę i ona mi ją blokuje właśnie w ten sposób. Nie na zapadkę, jak w większości przypadków. Jak odbezpieczam, żeby jechać, po prostu spuszczam ręczny hamulec. Wtedy ona automatycznie odpuszcza obrotnicę. Jak spuszczę ręczny hamulec, automatycznie odpuści tą obrotnicę. Natomiast jak chcę ją zablokować podczas jazdy z wózkiem na sobie, to mam tutaj taki hamulec. Naciskam i ona w tej chwili będzie zablokowana z powrotem. I teraz mi ją trzyma wózek równo i, i tak jadę na pusto. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. A dla zainteresowanych, jeżeli ktoś ogląda program Na osi, a jeżeli nie, to zachęcam do oglądania. Na Tele pięć w sobotę pierwszego lutego będzie odcinek ze mną właśnie podczas załadunku w lesie. Także wszystkich zainteresowanych zachęcam do, zapraszam, o, zapraszam do obejrzenia tego odcinka, jak i wszystkich innych odcinków. Dużo ciekawych rzeczy można tam się dowiedzieć w branży.